Jaki związek ma wszechstronny geniusz Leonardo da Vinci z Wielkim Kanałem Panamskim? Co ciekawe, jego wynalazek sprzed setek lat, śluza Metergate, wciąż jest używany w większości komór śluzowych tego kanału. Jej konstrukcja jest prosta, a mimo to tworzy idealnie szczelne zamknięcie wodne. Przed Da Vincim używano ciężkich, nieefektywnych śluz, które działały wbrew sile grawitacji. Załóżmy teraz, że to ty jesteś Da Vincim i montujesz w płynącej rzece dwie drewniane bramy w kształcie litery V. Zwróć uwagę, że bramy są zamontowane na zawiasach i to jest ich pozycja otwarta. Co twoim zdaniem się stanie? Masz rację. Płynąca woda automatycznie zamknie bramy. Obejrzyjmy jeszcze raz. Krawędzie ustawione pod kątem sprawiają, że po zamknięciu wrota bramy stykają się idealnie. Kształt litery V pełni też inną funkcję. Gdy brama się zamknie, co stanie się z poziomem wody? Poziom po prawej stronie zacznie rosnąć, a po drugiej stronie pojawi się niewielki wyciek. Ale gdy poziom wody jeszcze bardziej wzrośnie, wzrośnie też nacisk na bramy, które zostaną dociśnięte do siebie, całkowicie uszczelniając połączenie. To prosty i skuteczny sposób na stworzenie szczelnej zapory wodnej. Śluzy same tworzą szczelne zamknięcie, ale jak je otworzyć? Zainstalujmy belki równoważące po obu stronach. Nawet jeśli trzy cztery osoby pchają bramę, ciśnienie wody jest tak ogromne, że brama się nie otworzy. Zanim ją otworzymy ręcznie, trzeba wyrównać poziom wody po obu stronach. Wystarczy otworzyć zasuwy śluzy. Teraz, gdy poziomy wody są równe, jedna osoba z każdej strony bez problemu otworzy bramę. Brama powinna być całkowicie otwarta, tak aby łodzie mogły swobodnie przepływać. Tu pojawia się małe wyzwanie. Gdy kąt bramy wynosi idealnie dziewięćdziesiąt stopni, samoczynne zamknięcie nie nastąpi. Dlatego operator musi lekko pociągnąć belkę równoważącą, wtedy woda może dokończyć zamknięcie i stworzyć szczelną zaporę. Jeśli kiedykolwiek widziałeś inżynieryjne arcydzieło, jakim jest kanał Panamski, być może widziałeś w akcji ten genialny wynalazek Leonarda da Vinci. Śluzy kanału Panamskiego to zaawansowana wersja jego oryginalnego projektu. Najcięższa z bram waży aż siedemset trzydzieści ton. Aby obsłużyć tak olbrzymią bramę, zainstalowano potężny mechanizm napędowy. Stalowe ramię łączy bramę z wielkim kołem zębatym, tak zwanym bull wheel. Silnik napędza je przez zestaw przekładni i zębatek, które zwielokrotniają moment obrotowy. Ruch obrotowy bullwheela otwiera i zamyka skrzydło bramy. Ten układ przekładniowy działał przez osiemdziesiąt cztery lata. Potem został zastąpiony siłownikami hydraulicznymi, co uczyniło system prostszym i bardziej wydajnym.
Kolejne wyzwanie, przed którym stanęli amerykańscy inżynierowie, to ogromna masa stalowych bram. Spójrz na te biedne zawiasy. Muszą unieść cały ten ciężar. Najlepszym rozwiązaniem okazała się konstrukcja pustej w środku bramy. Ponieważ bramy są stale zanurzone, ich pusta konstrukcja generuje siłę wyporu, która odciąża zawiasy i chroni je przed zbyt szybkim zużyciem. Śluzy Metergate skutecznie blokują przecieki pomiędzy bramami. Ale co z przeciekami pomiędzy bramą a podłożem? Da Vinci i na to znalazł sposób. Wystarczy umieścić stopień w miejscu, którego brama nie otwiera. Spójrz na ruch przekroju bramy. Dzięki sile wody brama niemal dotyka tego stopnia, co sprawia, że przeciek u dołu jest praktycznie zerowy. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego wrota śluz kanału panamskiego mają cienkie krawędzie? Powód jest prosty, jak w tym przykładzie. Przy tej samej sile nacisk wzrasta, gdy powierzchnia jest węższa. Kompresja materiału jest lepsza, a połączenie bardziej szczelne.